Otóż mamy radosną nowinę z półfinału Ligi Narodów w Ningbo. Reprezentacja Polski wygrała 3-0 z Brazylią. To jest fantastyczna wiadomość. Pierwszy set 27-25, pomimo przewagi 5 punktów. Pomimo przewagi 5 punktów przewagi reprezentacji Polski. 22-17 było w pierwszym secie dla naszej drużyny, ale potem to się rozpłynęło jak bańka mydlana, że tak powiem. Było już po 22 przy stanie 22-17 dla nas. No ale końcówka już należała do nas. I 27 do 25 wygrała reprezentacja Polski pierwszego seta. Drugiego reprezentacja Polski wygrała 25-19. Dużo błędów Brazylijczyków w tym dzisiejszym spotkaniu. Tak to trzeba powiedzieć. To nie był za dobry występ Canarinhos. Nie zagrali tego, czego mieliby zagrać. Chyba ten pierwszy set z Chinami wykończył chyba Brazylijczyków, tak mi się wydaje, ale na tyle, że drugiego seta bardzo wyraźnie przegrali, bo do 19 i więc no tak to już jest w rzeczywistości. I powiem wam, drodzy widzowie, że jestem bardzo szczęśliwy z wyniku reprezentacji Polski podczas tego to półfinału. Fajnie, bo to jest fantastyczne zwycięstwo naszych siatkarzy. 3-0 ograć Brazylię bez straty seta, to naprawdę trzeba umieć. Więc no tutaj tak to mogę powiedzieć. A ja również przejdę do tego. I trzeci set 25-21 zwyciężyli nasi siatkarze. No, kapitalny mecz Kevina Sasaka. Ponad 80% w ataku. To jest kapitalny występ Kevina, gracza Bogdanki Luk Lublin, mistrza Polski. Jakby nie było. Świetny występ. I bardzo dobrze Kuba Kochanowski. W zasadzie to tyle. Z Brazylijczyków to w zasadzie nikogo nie mogę wyróżnić. Żadnego z nich. I w zasadzie No to tak mogę jednoznacznie powiedzieć. A ja wam zadam pytanie, drodzy widzowie. Jak oceniacie ten mecz Brazylii z Polską w ramach półfinału Ligi Narodów? Cieszymy się z efektownego zwycięstwa i w finale reprezentacja Polski zmierzy się z Włochami w ramach wielkiego finału Ligi Narodów rozgrywanym w chińskim Ningbo. A Brazylijczykom czeka mecz o trzecie miejsce przeciwko Słowenii, którzy w ćwierćfinale sensacyjnie pokonali Francuzów, dwukrotnych mistrzów olimpijskich. Więc no tak to już jest w rzeczywistości. A ja zachęcam was serdecznie, drodzy widzowie, do subskrypcji kanału Wszystko o Siatkówce. Zachęcam również do tego, żeby zostawić łapki w górze oraz komentarze pod tym filmem. Trzymajcie się. Cześć!